Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj tak na szybko, w poniedziałek, 4 zdrapki po 10 zł, więc wkład to 40 zł. Mam wielką czarną perłę, górę kasy, starożytny skarb i Deluxe 7. Zobaczymy, co tam zdrapeczki dzisiaj naszykowały, czy jakieś wygrane się trafią. Będziemy drapać. Zaczniemy od wielkiej czarnej perły. Ostatnia premiera. Całkiem fajnie premierowo poszło. Szukamy pliku albo pierścionka. Mamy auto, szpilkę, prezent, koronę, ananasa, klucz. Dalej róża, wiśnie, trofeum, naszyjnik. Kolejne to gwiazda, biedronka, zegar, narty, tulipan. No i końcówka, cytryna, winogrono, podkowa, słońce, muszka. Tym razem pusto. Góra kasy. Szukamy tutaj sztabki albo woreczka, no i liczb. A mamy tak: 11, 47, 46, 36 i 16. 35 obok, 37 też, 19, 23, 21, 32, 48, 29, 24, 13, 34, 38, 45, 42, 31 i ostatni rządek 39, 27, 25, 14, 33. Pusto. Nie ma żadnego trafienia. Znalazłam X, XU. Zdrapka przegrana. Starożytny skarb teraz. Muszę zerknąć, czy będzie widać. Coś tam widać. Tutaj trzy takie same w grze poziomej albo cztery w bonusiku. Mamy tak: papirus, dzban, ibisa, faraona, łuk, harfę, statek. Mamy drugiego faraona, jest szansa na bonus i druga harfa. Słońce, sfinks, palma, jest trzeci faraon i winogronko. Tu mamy winogrono, Kleopatrę, papirusa, mamy bonus. Dzisiaj zera nie będzie na pewno.
I teraz słońce, skrzynia, druga skrzynia i mamy trzecią skrzynię, czyli <laughs> 20 zł na pewno się trafi. Kolejna gra szósta, statek, ibis, wielbłąd, łuk, no i gra siódma, słońce, Kleopatra, druga Kleopatra, wielbłąd i ibis, ale dwa trafienia mamy. Może najpierw skrzyneczki zobaczymy. Tu jest 10 zł, bonusiku również 10, więc 20 zł trafione. Połowa wkładu, literki SS. No i fajnie, jeszcze jakby bonus dał chociaż tą jedną siódemeczkę, zwrocik, to nie będzie źle. Starożytny skarb numer 20. Deluxe 14. Szukamy siódemek. Mamy 4, 9, 6, 3, 8, 5, 6, 4, 3. Dalej 1, 9, 2, 2, 1, trójeczka. I ostatnie 2, 1, 9, 5 i 6. Pusto. No to dzisiaj tak, trzy pustaki niestety, ale starożytny skarb dał radę, dał 20 zł zwrot, więc połowa wkładu wpadła. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam pięknego, słonecznego dnia, bo dzisiaj naprawdę piękna wiosenna pogoda. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się następnym razem. Pozdrawiam. Cześć.